Witajcie, z tej strony Cyruta, to jest pierwszy odcinek z gry Left 4 Dead 2. Jest ze mną Michał, pod nickiem Gilara Section.
Witam.
No i wybierz jakąś postać.
Okej, co by tu wybrać? Weźmiemy niebieskowłosą, bo zielonowłosą ty wziąłeś.
Ale ja jestem coachem, jaką zielonowłosą?
Nie, jesteś zielonowłosą, małą dziewczynką.
Ale o co chodzi?
Żadne ale. To jest potęga modów. Nie kwestionuj jej.
Potęga modów. Jakich modów?
<laughs> Stochą.
Okej. Dobra. Coach. Zielonowłosa, mała dziewczynka, tak?
Mhm. A gram niebieskowłosą, małą dziewczynką.
Okej. I nazywasz się Ellis.
Ui. Nie wiem, u mnie jest teraz coś innego.
Czy jakoś tak on jest? Nie pamiętam już za bardzo.
<laughs>
Bo jedną z tych postaci jest Ellis, tak?
Bardzo prawdopodobne. Imiona się nawet podmieniały.
Chyba tak on się nazywa.
<laughs> Kurde, teraz powinno być, wiesz, jeszcze zamiast tych bohaterów właśnie te dziewczynki z Touhou i Daybreak.
A no właśnie, Daybreak to jest kampania, którą sobie znaleźliśmy wśród modów steamowych i... No. I zobaczymy, co z tego będzie. Miała tam 4 gwiazdki bodajże, to nie powinno być źle.
Tak. Zaszczytnie zwróciła naszą uwagę.
Gramy na poziomie bodajże zaawansowany, to jest tamten trzeci?
Tak.
No to na zaawansowanym, bez trybu realizm, bo we dwóch to lepiej już nie utrudniać sobie za bardzo. Mam nadzieję, że jakoś nam to wyjdzie i nie będziemy padać.
<laughs> Się okaże. Zrobimy, żeby było śmiesznie.
To może jednak lepiej było grać na najłatwiejszym.
<laughs> Nie, zaufaj mi.
<laughs> Witch jęczy.
Nie, u mnie śmieje się Ani. <laughs> To... Boże, ten
Za dużo modów.
That there sounds
Holy
śmiech jest
like a witch.
shit.
You all need to
dziwny.
It's some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
kill your lights.
Shit, shit, shit.
Oj.
What the hell are we gonna do?
Nie
Co by tu wziąć?
All we have to
Ej, ona
pamiętam, jak się gra.
do is find a freeway.
zaczyna się śmiać coraz głośniej.
It'll take us to the bridge.
Oh yeah, our goal is right next to the grabbing the club.
Yeah, I always wanted to be an axe murderer.
<laughs> Co by tu wziąć? Weźmiemy to.
No, też biorę.
Hell, I've walked away from a lot worse than that.
Ty. Aha.
Yeah.
<gasps> Aha, to to same.
Yes.
Nick,
<laughs>
Yes.
I wish we had a horse. I love horses.
Czekaj, wyłącz latarkę, jeżeli masz włączoną. Masz włączoną.
Okej.
You ever eat horse? It's tasty.
Prowadź nas.
That's not cool, Nick.
Tu gdzieś jest witch.
Mhm.
Niżej czy tu? Tu jest zamknięte, więc chyba niżej.
Lecimy w dół.
Na tym poziomie trudności bodajże ona podbiegnie, to od razu leżymy, nie? Ona chyba ogólnie tak robi. Ale...
Ona wydaje się być w tej windzie.
Okej, ale jak do niej podejdziemy, to ona nas zabija tak całkowicie?
Smoker? Walenie do drzwi.
Głos Chargera.
Okej, uciekajmy stąd. <laughs>
Dobra, dobry pomysł.
Niespodzianka!
Dobra, ja biorę kij do golfa. Au!
Nie strasz. Ty, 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 ty. Działa.
Mam Mołotowa.
Ray Muchokurej zabija Chargera.
Reloading.
Daj, potato.
Spitter.
I'm grabbing pills.
Lecimy. <laughs>
Machete here.
Cześć.
Dajo.
Robimy sobie kółeczka. Wow.
Co to było? Pi.
Come on, watch it.
Podlazłeś.
Damn.
<laughs> Co pod lasem?
To jest normalny zombie, prawda?
Wojownik. Wow. Aha, to nie żyje. To da się otworzyć? Nie da się. Lecimy w dół.
Nie, nie ma klamki. O, czekaj, fabuła Left 4 Deada.
I will kill them until they get... Ten śmiech mnie niszczy, ten śmiech mnie prześladuje.
No u ciebie ten śmiech tak.
Ty go słyszysz?
E! Nie, ja nie śmiech, tylko ten.
We got a hunter.
Ale wyobrażam sobie, jak ten śmiech musi na ciebie działać.
A!
Hunter's got Ellis.
Fuck! Nie udało mi się go dorwać, dobra.
Wojownik. Wow!
Za dużo!
Cholera.
Tu jest Witch!
Ty witch!
Za dużo naraz!
Siekiery. Aha, to ty.
Ilu tutaj było specjalnych?
Thanks.
Trzech. Z Witch. Hunter i Jockey.
No. A jeszcze ten, Charger chyba.
Nick jest wiedźmą.
No, Charger jeszcze był.
No, w fartuszku.
Get that zombie there.
To u mnie czy u ciebie dzwoni przez telefon?
Tu do mnie jakiś system przed chwilą przyszedł.
Dobra, uważaj na radiowóz policyjny, może mieć alarm włączony.
Kolejne BMW wygrałem. Tu, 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 tu.
A gdzie ty masz telefon? W jakiej sieci?
T-Mobile.
To w T-Mobile możecie wygrać BMW, pamiętajcie.
Grabbing a bile jar.
Mhm. I to wiele. Tylko chyba nie znam adresu, bo coś nie przesyłają.
No.
Sobie to.
O, pipa. Muahahaha.
Otworzyłem, wyskoczył mi napis You aren't lost, are you? I...
Jestem w niebie! Biorę go!
Ja też chcę!
Ja! Maciuś, gdzie jesteś? Maciuś!
Reloading.
Jest.
Dobra.
Ała.
Skamp się jakoś i się bronimy na razie. Nie wiem, gdzie jest nasz cel.
Dobra. Nie wiem. Ja tu trzymam Maciusia, on przeżyje wszystko.
Dobra, widzę chyba nasz cel, bo tu się coś świeci od jakiegoś czasu.
Maciuś, leć! Jest.
Słyszałem chyba Spittera.
Aha, tam jest.
Ej, uważaj, bo tutaj są dwa te.
Dobra, wezmę karabin. Au, co jest?
Sorry?
<laughs> To ty! Ty, Judaszu!
Działkiem było. Strzelaj w nich. Dobra, trzeba uratować te boty cholerne. Dasz radę mnie osłonić?
Średnio.
Okej, to na razie trzeba...
Siekiera, wojownik! Wojownik! Peace!
Rzuciłem tam ten. Rzuć boomera. Powinniśmy mieć chwilę, żeby ich podnieść. Podnoszę Nika.
Chodź. Podnoszę Rejmu. Ła.
Dobra, ta żółć boomera nas uratowała.
No.
U!
Boże mój. Judaszu!
Wybacz, strzeliłem w ten.
Nie, to okej, idź ja. Nie chcę. Pipę rzucam. Mamy szary ekran.
Gra jest chyba trochę za głośno i cię może zagłuszać. Muszę... Gdzie ten pipe? Na razie czekaj chwilę, osłaniaj mnie.
Maciuś. Maciuś. Jest Maciuś, dobra.
Zadziałało obniżenie dźwięku. A jeszcze obniżę. Czemu mnie bijesz?
Czekaj.
Coś ci zrobiłem?
Wojownik. Tak.
To, że cię dwa razy powaliłem, to nic takiego. Niechcący tym działem, serio! Wcale nie chciałem w ciebie strzelić działem przeciwpancernym.
Każdy się tak tłumaczy.
Tak, tak. Zawsze. Zwłaszcza wtedy, gdy w kogoś się strzeli działem przeciwpancernym.
Chciałem do ciebie strzelić, a kiedy się odwrócę, to seryjką po Gilarasie.
O, apteczka.
Peace.
Chcesz zgarnąć tą apteczkę w ramach przeprosin? W bagażniku. No, teraz to możesz ją sobie naprawdę wziąć.
Ha.
Bierz go, Maciuś! Przeskoczył go! Zrobił unik przed Maciusiem.
O! Zabiłem tego Huntera jak?
No bo ja go strzeliłem, a ty go dobiłeś.
Ale ja go nawet nie trafiłem moim machnięciem tym.
Nie wiem, spanikował.
Wystraszył się, zawał.
Myk!
Ej, co tu jest? Tu jest sekret jakiś chyba? Nie, nie można przejść. A ja liczyłem, że będzie sekret.
Chwila. Muszę tutaj podładować broń. Okej, możemy iść.
Okej, to lecimy.
Mhm. Miu. Ziu.
Rzuciłem tym twoim krasnalem. Jak ty go tam nazwałeś, Maciuś?
Maciuś.
Okej. No to Maciuś jest wojownikiem i sturlał się z górki.
Tak. <laughs> No i widzisz, i chciał ich tak stoczyć wszystkich.
Dokładnie.
Wiesz, on jest tak głaz.
Ale on poszedł w dobrym kierunku, on wskazał nam drogę.
Ty.
O.
Ellis, sweetie, can this wait?
Wymiociny.
Co, ty chcesz go zabić? Nie. Wyrzucam to.
Gdzie już dałeś ten... O, tu. Uwaga!
Tenarę w drugą stronę. Chwileczkę, muszę go uratować. Mam go. Poczekaj tutaj. Dobra. Kończy się amunicja.
Znając życie, w tym momencie coś ci sugeruje, żebyś dał Rochelle albo temu dziwnemu gościowi apteczkę, nie?
No dobra.
Zgarnąłem drugą apteczkę. Nie, nie dawaj, nie dawaj w życiu! To są boty!
No. <clears throat> O, słyszę gdzieś Chargera.
Chargera? Tutaj są wymiociny, jeśli chcesz.
Wezmę. Bo pipe już zużyłem.
Nie chciałem!
Zrobiłeś to specjalnie.
Nie chciałem!
<laughs>
Zahaczyłem lekko, nie wiem, pewnie mam sukienkę u ciebie w teksturach, więc...
Masz.
O! Musiałem, wiesz, tam lekko zahaczyć. Tak!
Oj, sorry.
Nie zdążyłem pomóc temu.
<laughs> Przypadkowo w nią strzeliłem. Jestem wojownikiem.
Podnoszę ją, osłaniaj. Smoker.
Smoker.
On zabił Nika, tak całkowicie zabił.
Jak to ty go zabiłeś, jak to ja go zabiłem teraz?
Strzelałem z shotguna.
Aha, okej. Gdzie jest Maciuś? To jest.
Spitter we mnie? Nie we mnie. Dobrze, bo leczyłem się i akurat...
Nie. Bierz go, Maciuś! Dobrze. Gdzie uciekasz?
Dobrze.
Dobra. Dobra, lecimy.
Dobra, chyba po tym samochodzie i znając życie alarm się włączy.
Poczekaj, mam jeden nabój. Zostawię go na ciebie.
Okej. Dobry pomysł.
O, to jest broń jakaś. Gitara. No i co ty za mnie za gówno dałeś jakieś policyjne?
Well, somebody just got themselves an axe.
Bo gitara! A co tu jest? Tu jest pistolecik.
O kurde. A weź, to wezmę sobie Nie, wolę siekierę.
Hey, look at this here.
Meli to Meli. Meli rządzi.
No. Dual wielding. Spawn na trupę. Bierz go!
To była chyba ostatnia broń, którą...
Piu! Pa, jak Maciuś go przedziurawił!
Chyba gitara to była ostatnia broń, którą jeszcze nikogo ze zombie nie zabiłem przy użyciu broni Meli.
You guys out there?
Bo to chyba za to był ten achievement.
O,
U! Ratować go!
Can one of you people come and get me, please? I owe you one.
ja słyszę znowu Witch.
No i to cholernie głośno. Uważaj na ten.
Wow.
Uważaj na wodę, bo zwykle się umiera, jak się wpadnie do wody. I Maciusia staraj się nie wrzucić.
No postaram się.
<laughs> Biedny Maciuś! Witch wstała!
On ją powstrzymał.
Witch wstała! Witch wstała! Witch wstała!
Ej, ona sfokusuje Maciusia. Sorry.
Dajemy ją?
<laughs> Czekaj, mam jeden nabój. Co prawda miał być... <laughs>
Zombiaki się na nią rzucą. Odsuń się.
Okej. Diabeł.
Maciuś tak dzielnie walczy, nie?
No. Obronił nas wszystkich.
Prawie zapomniałem, że to jest zaawansowany poziom.
<laughs> Pa. O,
Łyknę sobie proszki.
<laughs> Zawieją.
Charger!
Okej. Lecimy. O, to coś jest.
Nie, nie. Co jest, co jest?
Siekiera. Nie.
A.
To jest Mołotow.
To weź tam.
Ja mam gluty.
Powinieneś się chyba niedługo uleczyć, ja na razie na prochach jadę.
Mhm.
Hehe, dekapitacja. Dekapitacja to chyba też rozwalenie, nie tylko ucięcie głowy, nie? Czy tylko ucięcie?
Nie, chyba ucięcie głowy konkretnie.
No, ale grunt, że nie miał głowy. I ten też już nie.
Ale jaskrawe.
A co tam jest? Coś tu jest?
Sam próbował poprowadzić.
Mam wrażenie, że to jest jakiś sekretny ten. O, tobie się to przyda. Ammo.
O, zajebiście.
Zajebisty samochodzik ten różowy. Uuu, zobacz ten biały, fajny jest.
Mhm.
Widzisz go?
Widzę, widzę. Okej.
Fajny bajer.
Siu.
Mógłbym taki mieć.
Ale tam trupów.
Ano. Oj, jakby w nas tutaj strzelił, bylibyśmy przesrane.
Byłoby ciężko. Może boty by nas podniosły.
Oh, hell, man, spitter goo.
Nie zabi... Nieważne.
Próbowałyby nas podnieść, by ten... Oj! Leży na mnie, leży na mnie!
Misiu!
Dobra, to ja się uleczę.
Okej.
Hey, man, hold up.
Ja pilnuję.
Bo przy tym ammo znalazłem akurat apteczkę. Co chwilę używam tych apteczek.
Oj.
Reloading.
Coś tu jest? Jakiś sekret? Nie. U, mołotow. Dobrze.
Tank! Tank! <laughs> Idę stąd.
Boję się.
Idę stąd, idę w tą stronę.
Maciuś mi przeleciał nad tym. Widzę go!
<laughs> Wystraszył go. Cholera. W tym momentach żałuję, że mam...
Nie możesz dać mu się zrzucić do wody, bo umrzemy.
O cholera, to Huntery... Dwa? Nie, jeden. Umieram, żegnaj.
Serio cię tak dobił do reszty?
No. <laughs>
Próbowałem go przestrzelić, ale...
Wziąłem, zostałeś sam. A nie, Rochelle żyje. Ciu. Ale miałeś fuksa. Już nie.
Dobra, tyle. Nie byłem w stanie nic zrobić.
I to by było na tyle.
Ej, mamy od początku powtarzać, cholera.
No niestety.
To będzie bolesne dla widzów.
To sobie tam przewiną. Zrobisz taki odnośnik, tam gdzie zakończyliśmy i...
Dobra. Dobra, postaram się, ale to oznacza dodatkową pracę, a dodatkowa praca to nie jest coś, co lubię, wiesz chyba o tym.
Holy shit. This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and
No rozumiem.
Jestem leniwą osobą.
shit. Shit, shit, shit.
<clears throat> Dobra, jeszcze nie będziemy bawić się z Maciusiem.
All we have to do is find the freeway.
A nie, maczeta lepsza.
It'll take us to the bridge. Oh, yeah.
Lecimy.
Our goal is right next to the bridge. On the other mother effing side of the water.
Uhu. Dobra, tym razem szarża.
Mhm, lecimy.
Hell, I walked away from a lot worse than that.
Charge... Okej, charge coś nie wyszło.
I think there's an old military base around here somewhere.
Meet up.
Mhm.
Co tak długo?
Nic tam, dobijam rannych.
Jesteś strasznie dobry, w sensie mógłbyś się nadać na lekarza, to miałem na myśli.
Ja? O kurde, i czy tak było zawsze?
No. Nie pamiętam. O fuck! O fuck, jestem w dupie!
Oła. Ja też.
Ciebie też obrzygał?
A, seryjkę po plecach dostałem. Nic nie widzę. Widzę Rejmu Hakurej po mojej prawicy. Aha, lecą zombiaki. Nie, nie! Idź, diable! Cześć, jestem.
Siema. Przydałoby się znaleźć jeszcze jakąś żółć, boomera, coś.
I'm reloading.
Mamy. Rzuć boomera.
Boomer puke right here.
No. Słuchaj, nie otwieraj drzwi, gdzie był krasnal, bo umrzemy.
Reloading.
Jesteś tego pewny? <laughs> To masz Mołotowa.
Tak, tam były zombiaki, które wywołały...
Masz Mołotowa? Dobra, ja wezmę go.
Ja mam co innego. Nie wychodź! Zostań w budynku, proszę cię!
Za późno.
Gonna get loud.
Uwaga!
Oh, hell yeah!
Mówiłem, zostań w budynku w razie czego.
To nie ja umarłem.
A! Dużo ich tu.
Chargera. Tu jest.
Gdzie on jest?
Dobra.
Pozbył się go ktoś już, dobra. Dobra.
Cholera, co to było? Aha, boomer.
Nick do reszty padł.
Jeszcze Polska nie zginęła. Ha, ha, ha.
A, Hunter obok ciebie, dobra. Dzięki. <laughs> Pewnie nawet do końca nie wiesz, co zrobiłeś, nie?
Wojownik!
Uważaj, nie w ten ogień!
Wojownik! Nie. Aha, ja mam 2 HP, okej.
No, ulecz się.
Zaraz wracam.
Osłaniam się.
Hey, can somebody watch my back?
<laughs> Ej, to nie jest dobry moment na awka.
Okej, okej. Nie, tak.
Oh, yeah.
Wezmę sobie to ze sobą.
Shit.
You gotta quit moving so I can heal you.
Zdecydowała się mnie uleczyć. Okej.
Yes.
Patelnia. Nie. Piu. No i jeszcze musisz broń przeładować.
Come on, watch it. Damn.
To był twój plan, a potem narzekasz.
Oj tam, oj tam, moja postać musiała broń przeładować.
Ale twoja postać potem powiedziała do mnie, że daj watch it.
Oj tam, oj tam.
Let's not all start shooting each other.
Sorry.
Jak chcesz, to prochy w ambulansie.
Wezmę. A, nie mogę wejść. Uuu, broń tutaj jest.
First aid here.
To ta fajna strzelba.
Apteczka dla ciebie.
I bomber gdzieś jest. Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
No nic, po co go zabiłem z bliska.
Oh, shit! Watch out!
Ale tak naprawdę wiesz, do kiedy się nie odczuwa poziomu trudności?
Do kiedy?
Do momentu, w którym spotykasz tanka.
Okay, Rob. Yeah, whatever you say.
<laughs>
Tam jest apteczka. Tu, przy znaku stop.
Tak, wezmę to. Ja już biorę. Znak stop. Gdzie jest znak stop? O, a! Skrzydełko mi prawie zmiażdżył.
Myślę, że coś innego.
<laughs> Weźmiemy sobie proszki.
That'll hold me.
Lecimy.
Tym razem postaram się nie zawadzić sukienką o żadne samochody, nie?
Okej. O, uuu. Amunicję? Nie.
Dobra, Uzika biorę.
Co to było?
Hey, look out!
Te zombie wspinają się na drzewa lepiej niż ja.
<gasps> Tak, sorry.
Young, stop that shit.
Spoko.
Ups.
That was mine.
We got guns.
It's the birds, man!
U, coś tu jest. A, bronie. Gdzie jest Hunter?
Przy mnie. Na mnie.
Biegnę!
Dzięki. Dobra, też łyknę proszki.
Yeah, that'll hold me.
Napierdolamy. Myk, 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 myk.
Tylko tym razem chyba Witcha olewam.
Tak, tak, uciekaj!
We all
Rzucę do niego mołotowem. Czy on się wspiął na mołotowa?
shoot that zombie in the back.
Uciekaj.
Okej.
Dopóki płonie i go biją, niech się...
Shoot that big mother.
Nie! Au! Żyję.
Shoot it! Shoot!
Żyję.
Leży!
Sukces. Biją nam Rochelle. Jak ona się tam dostała? Au.
Jockey!
Let's get your ass up.
Żyj.
Gotta reload.
Żyję.
Zawał!
Okej, może lepiej użyję tej apteczki.
Jeszcze Spitter, uważaj, nie przechodź.
Get up.
Thanks, I owe you one.
Dobra, też lepiej użyję tej apteczki, bo się boję.
Okej.
Hold on, y'all. I gotta heal. Oh, yeah.
Dobra, i lecimy. Nie zwlekać, nie zwlekać, bo jeszcze drugi tank się zespałni czy coś.
Okej.
I think I really heard something.
No.
Dobra, nikt tam siedzi.
Towarzysz. Fuck my life. No, teraz jeszcze coś widzę. Już nie...
Och. Nie mnie! Gliny cię biją.
Dobra.
Okay.
Ale...
That one hurt.
Grabbing me a Molotov.
Oj.
O! Wskazał mi drogę. Właśnie myślałem, gdzie mamy iść, nie?
<laughs> Ten, Boomer go.
Uważaj, samochód z alarmem.
Cholera.
Look out!
Wojownik, ziu.
Dobra, idziemy dalej.
Okej. Tu jest kolejna Boomer Goo.
Reloading.
Druga?
Mhm.
Została jakaś?
Tak. Holy shit.
Oh, no, you didn't just shoot me.
They keep jumping your shit, and you keep going down.
Shit, we ain't got time for this, man. Get up, get up.
One more time, and that's it.
Podnosimy towarzyszy.
Thanks, I owe you one.
Dobra, ktoś od nich podobno umiera, także umrze. Chyba Rochelle, bo Rochelle pada co chwilę.
Oj tam, oj tam. Znaczy, to jedyna, która jeszcze nie umarła.
Spitter!
Goddamn goo!
Ah, got it!
O, tam ostatnio była apteczka. Teraz pewnie też jest. Co?
Gun!
Thanks.
Czemu?
Sorry.
Ale...
Michelle.
Ej!
No, to się różnie spawnuje.
Weapons over here.
Dwa magnum.
Miałem szczerą nadzieję, że będzie apteczka.
Mhm. O kurczę.
A tu co jest? Pipe bomb.
This is some crap.
O, wezmę ją sobie.
I got a pipe bomb.
A, dobra.
Mua! Dzięki.
Ale tak nie zabijemy tego.
Reloading.
<laughs> Zabił się, pięknie to wyglądało.
Dobra, może ruszajmy, bo tutaj mogą nas łatwo specjalne zombiaki zabić.
Okej. Okay. Dobra.
Poza tym Niki Rochelle raczej...
Słyszę Huntera, gdzie jesteś? Dobra. Tutaj wcześniej był ten tank.
Tak. Tym razem był wcześniej kawałek i... Mołotow...
Biegiem, biegiem.
Smoker! Dorwał mnie!
Cholera, cholera.
Dobra, dzięki. Wydaje mi się, że już zaraz będziemy w safe house'ie, więc trzeba zaszarżować.
Mam taką nadzieję. Aha, dobra, tam.
Ja! Rozwalił drzwi! Ja mu zamykam drzwi przed nosem, a ten przez nie przeszarżował. To musiało zabawnie wyglądać na nagraniu.
<laughs> Lecimy. Jest safe house, sukces!
I am about to die.
Wait a second.
Hey, get in here.
I gotta heal. That fixed me up real good.
Okej.
Ain't got no time for this shit.
Co by sobie wziąć?
Get in here.
Myk. Zamknijmy to.
Healing. Made me proud out there, people.
Tak.
Zdążyłeś się kilnąć.
Zdążyłem, ale to zbustowałeś mnie trochę. Cheater.
In case
Ksujesz.
Moje to, mój tam.
<laughs> Cheater.
Pogromca tanków, nie cheater.
Noob cheater.
Ej, to nie wiem, o czym mówisz. Dobra, teraz to ty jesteś wojownik.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia w przyszłych materiałach. Na razie i cześć.